Dziś jesteśmy na zbiorze siano kiszonki u pana Radka nieopodal Margonina. Zbiera tutaj trawę z łąk torfowych naszą prasą Case'a R B trzy cztery cztery z rotorem, z nożami. Witam panie Radku. Przyjechałem pana odwiedzić, zobaczyć, jak maszyna się spisuje w drugim roku użytkowania. Pana można o niej powiedzieć.
Maszyna spisuje się bardzo dobrze, szczególnie w sianokiszonce i także słomie. Główną zaletą tej maszyny jest bardzo mała e, moc na ciągnik. O, widać z tej strony, że Belarus z nim chodzi, a on ma tylko osiemdziesiąt dwa konie.
No, producent Case deklaruje sześćdziesiąt pięć koni na wałku, czyli by się zgadzało. I z jakiego dużego areału zbieracie to siano kiszonki u siebie w gospodarstwie?
Siano kiszonki zbieramy z areału około czternastu hektarów. No i do tego dochodzi też zbiór, zbiór słomy z produkcji roślinnej oczywiście.
Słoma. I głównym kierunkiem gospodarstwa jest?
Głównym kierunkiem gospodarstwa jest produkcja mleka e, oraz e, niewielka ilość sprzedanego zboża.
Pierwsza pana prasa w gospodarstwie, czy to już kolejna?
E, mo, moja pierwsza. Wcześniej pracowałem prasą Claas Rollant, co tata kupił, ale no po chwili zastanowienia się musieliśmy ją zmienić, bo zbyt długo to robiliśmy, a tutaj widać, że sprawnie szybko idzie i, i wydajność jest, jest zadowalająca.
Wydajność jest zadowalająca.
Tak.
Takie kulki, e, siano kiszonki ile ważą u pana? Tak, czy mieliście okazję ważyć?
Przy, przy tej sianokiszonce, dzisiaj, co dzisiaj zbieramy, te kulki mogą ważyć około sześćset kilogramów, bo, bo jest dosyć przeschnięta, a nie chcieliśmy robić takiej mokrej.
No, no, no.
No i pogoda bardzo dopisuje dzisiaj.
No dzisiaj słoneczko jest, także...
Tak, tak, czyli masa tej kulki w granicach sześćset kilogramów.
I co pana zmotywowało, żeby wybrać tą prasę, a nie inną?
Główną motywacją do kupna tej prasy było przede wszystkim cena. No i można powiedzieć, że jeszcze raz mogę podkreślić, ta mała moc ciągnika, co w głównej mierze
No tym się ta prasa wyróżnia na tle tego konkurencji. Coś by pan w niej zmienił, tak po jakimś tam czasie użytkowania, czy, czy...
po, po pierwszym roku użytkowania myślę, jeszcze, jeszcze na razie nie mam żadnych zastrzeżeń.
To bardzo dobrze, nie? Miło. Miło słyszeć, że tak powiem.
Tak, tak.
W takim razie nie przeszkadzamy. Do miłego.
Dziękuję również.
Również dziękuję.